W sumie jak jest w polskich pociągach każdy wie. Jebie kałem, ale w sumie to każdy się przyzwyczaił i udaje, że on nie czuje, bo inni też udają to po co na debila wejść. Wiadomo jest, że TLK, a nie żadnym gówno regio do Piździszewa, grzybia wola zachodnia. Też nie pędolino żadne na kiju. Sugerowanie, żeby biednego studenta informatyki, który sam sobie nawet na majtki nie zarobi, stać na to, żeby płacić 150 zł za przejazd 200 km i przeterminowanego tofinka, więc nie oczekuję luksusu. Ważne, żeby dojechać z punktu A do B, nie łapiąc po drodze żerzączki albo innego krztuśca pieprzowego. I don't know. Niestety, jak to zazwyczaj, karuzela jak się rozkręci, to przyspiesza dość wykładniczo i jedyne, co się wtedy liczy, to po prostu się nie zesrać w majty. W tym przypadku moja przygoda rozpoczyna się już na peronie. Podjeżdża pociąg, przemyśl na kiju, chuj, że miało być do Krakowa przez Olsztyn, jak jednak następna stacja Rzeszów Fabryczna i jedyne, co można zrobić, to jechać albo kupić bilet za 150 zł. A w mojej sytuacji finansowej, no niby mógłbym, ale wtedy przez miesiąc jadłbym tylko kaszę masurską z Bysła w oddzielania Mechanicznie 80%. W sumie to jeszcze mógłbym nie jechać, ale okolica niepewna to cóż, wolę dojechać do Grajewa niż co tydzień na dializy zapierdalać. Wsiadam, chuj jak zwykle strzał w potylice. Wagony ponumerowane są chyba, nie wiem, systemem dwunastkowym, bo najpierw 15, potem 18 z urwaną jedynką, a zaraz za nimi jakieś ruskie znaczki. Się też domyśl, do którego wsiąść, bo inaczej obudzisz się za trzy dni w drodze nad Adriatek strając do drewnianej Bali. Jakimś cudem znalazłem swój wagon, wchodzę, no jak zwykle tłumik jak po gościa niedzielnego, tryb zręcznościowy, czyli dostań się do swojego miejsca nie gniotąc genitaliów starszego pana śpiącego lub wypróżniającego się w korytarzu i reszty wątpliwego pochodzenia ludzkiej trzody bez rezerwacji. Myśl, żeby tylko żadne przyjeby nie stwierdziły, że chujno mam bilet, to se usiądę, bo przecież nie będę trzy godziny stał. Specjalnie kupiłem tydzień wcześniej, żeby mieć miejsce. Wybrałem przy korytarzu. Niby ludzie zapierdalają, ale jednak mniejsza szansa na to, że już zajęte, bo strona ICC upośledzona bardziej niż dzik ze szkolnej i lepszego miejsca ci nie da. Tylko na samym środku wybierze, żeby cię mógł każdy łokciem tykać. Otwieram mój przedział. I lekki szok. Na pierwszy rzut oka brak jakichkolwiek oznak jakiegoś mocniejszego upośledzenia umysłowego współpasażerów. Nie śmierdzi. Jest okej. Okay. Gdzie moje miejsce? Oczy wędrują na numerek oznaczający moje siedzenie, potem niżej na jakąś starą kurwę, która dwa miejsca swoim dupskiem zajęła i czyta książkę. Złapałem ją za fraki, otworzyłem okno na korytarzu i wypierdoliłem także ostrołęki i doleciała przynajmniej do powiatu Czewskiego. W sumie to niestety tego nie zrobiłem, czego żałuję do teraz. Zamiast tego zapytałem, gdzie jej miejsce. Ona odbełkotała, że gdzieś tam, ale tu obok niej wolne, to se nie wsiadam, jeśli mi to nie przeszkadza. Chuj, ale nie będę się spierać, stara jest i tak pewnie na długo, niedługo umrze, to niech się cieszy z nie swojego miejsca za 30 zł 83 groszy. Nie minęło 5 minut, a ta roszczeniowa pizda pyta mnie, czy nie zapaliłbym światła. Jebać, że mam do niego dalej, w sumie nikomu nie jest potrzebna, ale przecież ona czyta i się ściemnia, a akurat zapomniała baterii do noktowizora. Zapaliłem i myślałem, że będę miał spokój na resztę podróży, no bo czego się spodziewałem, po nie nieagresji Polska-Niemcy, ribbentrop w chuj wie który, mhm, mm zesrać się, a nie. Szybka charakteryzacja przedziału, stara baba już znana, jakaś pizda nie rozpoznawalna. pominę, bo nieistotna, powiem tylko, że chyba najfajniejsza z całej ekipy, bo zaraz wysiadła, student chuj wie czego, rozwiązywał łamigłówki matematyczne ze zbioru... Profesora Tełuby i Gieborowika. Jebało od niego krakowską podsuszaną są na 90% student. Parka jakaś, bez zastrzeżeń, tylko się przytulali. Typiej nawet nie pakował łapy w Majty, chociaż jego spojrzenie było tak wwiercające się w środek, że autentycznie dupa mi się zaciskała. Inna jakaś baba, lateksowe spodnie, futro i takie buty, że na bank lubi anal. Ale w sumie nawet mordy nie otworzyła, więc też na plus raczej. I oczywiście puste miejsce, co w sumie dziwne jak na pociąg w niedzielę o 18 z centrum dużego miasta do centrum większego miasta. Dojeżdżamy do stacji Tczew. Tu należy przedstawić Komarzyce, młoda locha lat z 18, blondynka, tylko czarne brwi jak u Szopa i nos jak u Sfinksa przed amputacją. Jak oglądaliście Asterixa i Obelixa Misja Kleopatra, to Kleopatra też miała taki nos dla tego komarzyca. Na pierwszy rzut oka zwykła też ślocha. Myślałem, że trochę przyjebana, bo jak chciała wejść do przedziału, nie jechała z nami od początku, to pokazywała tej, co później wysiadła telefon i machała łapami, ale zlałem i słuchałem Sełony. Usiadła? Kozak. Mija chwila, ona wyciąga telefon i coś pisze. Chujno. Nie dojebana, bo pomimo tego, że łono zapętlone na 3 czwarte głośności, to słyszeć dźwięk otrzymywania wiadomości i klikanie w klawiaturę dotykową. No przecież kurwa trudno wyciszyć. Nie dojechaliśmy do następnej stacji, a do pizdy już ktoś dzwoni na messengerze, odbiera wideo. I kurwa nagle zaczyna łachać rękami jak popierdolona. Chuj, pierwsza myśl albo nowy trak żabki wleciał, albo padaczka. Kutas do mordy nogi 30 stopni i może nie zdechnie jako pierwsza, bo szczerze to obstawiałem tamtą starą kurwę o spadnięcie z rowerka. Okazało się jednak, że lepiej nie padaczka. MS Moskit to jest głucho nie ma. Gada przez telefon na wideo i macha łapą jak papież na orędziu zielonoświątkowym, ma jakaś grażyna jej odmachuje i kręcą te świderki łapami, aż powietrze zawirowało, przynajmniej chłodniej. Komarzyca nagle mnie jebsz mata łokciem. raz drugi czwarty sakuje bo to disabled nie będę się spierał bo zaraz będzie wow, wow, niepełnosprawnych szkaluje, pan proszę z nami za to nakręci się dalej w przypiwie euforii włożyła mi palec do oka i dalej kręci fala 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 łapami, gadając naprzemiennie z matką i chyba jakimś bolcem w interwałach 5 minut czeka na telefon 30 minut macha rękami jeszcze zmęczy i kurwa z powrotem stwierdziłem że no przesada pójdę się przewietrzyć trochę bo nie wytrzymam na tej dyskotece brakuje tego żeby ktoś jeszcze zaczął się światłem bawić, a te piara z parki opierdoliła gałę studentowi. Przeszedłem się do kibla, bo po pierwsze fajnie podchodzić, a po drugie szczać mi się zachciało. Idę, no kurwa, klasek. Kolejka dwie osoby, dwóch Januszy, po cerze widać, że wątroba już nie tej świeżości, jebie petami i to nie jakimiś normalnymi, tylko ruskimi albo jakimiś rotmalsami na kiju. Z klopa po pięciu minutach wychodzi trzeci gruby junak, do tego jebiący alkoholem i gada do tych dwóch patrzcie kurwa jaki kibel. XD, no jak dla mnie to normalny, obszczany pociągowy. Dla nich kurwa niesamowite, jak to możliwe, że taki mały otwór zmieścił tyle gówna? Są stosunkowo małe w porównaniu do zwykłych, to racja, ale dlatego, że działają na zasadzie podciśnienia, a nie zalewania kału wodą z rezerwuaru. Typy się zachwylają, technologia jaka niesamowita, najpewniej przedwojenna. Nagle jeden wypada, no dobra... Na ciekawe, czy moje rady. Wchodzi, zamyka drzwi, nie było go ze dwie minuty, skibla odgłosy, jakby się blacha od stali na żywca odrywała. Wychodzi zadowolony i wskazuje na to gówno ilość niesamowite, powyżej poziomu tego klozetu. Już wtedy nie wierzyłem, że to wciągnie. To na spłuczkę mówi, że jedziemy, naciska spuszkę. Klozet nagle lekko się zalewa wodą i nic, nic się nie dzieje. Muszę pomrukują, że chuj. Tylko ten, co wcześniej srał i znał możliwości tego, pomrukiwał. Mm hmm, zobaczycie się, zesracie. Nagle, jak nie zaście. Wiruje i nagle główna nie ma. Oni zaczynają klaskać. Sam chciałem, ale w ostatniej chwili pomyślałem, że przecież nie jesteśmy w samolocie i nie będę wiochy robił, co jak kibla nie widziałem. W przypływie euforii i ogólnej radości tłumu Janusz dopiero srający, całość odjebało się dosłownie w 10 sekund, ale wydawało mi się, jakbym miał paraliż, a wszystko odgrywało w spowolnieniu. Wyciągnął dwusetkę mocnego Andriusza, wypił na hejnał, wrzucił butelkę do kibla i nacisnął spłuczkę. Dwójka Januszy rzuciła się od razu do kibla i przy akompaniamencie krzyków tylko: Kurra! Nie! Próbowali niezdarnie wyciągnąć butelkę z klozetu. Nieszczęśliwie te toalety działają tak, że najpierw i zalewa woda, a potem dopiero włącza się mechanizm zasysania kału. Są ręce, ślizgały się im na butelce zanurzonej w wodzie od kibla. Nagle jak nie jebło, zdążyli tylko skoczyć, a butla pękła. Połowa szkła lata w powietrzu, a połowa szuuu, do środka zasysnięta. Po króciutkiej chwili nieogarnięcia sytuacji, idealnie, perfekcyjnie w tym samym momencie, co twarze dziadów zaczęły wykrzykiwać, e, wykrzywiać kąciki ust, w górę w ramach uśmiechu i było drugi raz przetarłem aż oczy. Fontanna kału na co najmniej 20 cm w górę. Wykurwiło pompę ciśnieniową. Cała podłoga kolokwialnie zasrana, nieubrudzona, zasrana na całej długości, szerokości i również pewnie wysokości, gdyby było to możliwe. Pojedynczy kawałek półmokrego kału przyczepił się do lustra i zaczął majestatycznie zjeżdżać w dół, zostawiając jawny ślad swej dawnej działalności w tych rejonach. Smród nie do przeżycia. Janusze domykają na siłę drzwi i spierdalają stamtąd. Biedni ci, którzy przyjdą tam następni, bo będzie to przeżycie, myślę, porównywalne do znalezienia cienia po swojej matce na jedynej oszciałej ścianie domu. Nie powiem. Byłem zdziwiony, ale jakkolwiek co by nie było, to również rozjebane w środku i dusza tańczyła mi jawne, bo niecodziennie widzi się fontannę kału w pociągach TLK relacji Gdynia Główna Kraków Płaszów. Stwierdziłem, że przeżyć na dziś dość. Może się w przedziale uspokoiło. XD mm -hmm. przysłowiowego chuja do dupy. Komarzyca dalej brekden z rękami. Student skończył robić zagadki matematyczno-logiczne i zaczął grać w osu na laptopie, tak kurwa w osu na taczpadzie. Stara pizda czytała książkę pod tytułem Wilki, taka typowo podróżnicza o zwierzętach, napisana przez niezaspokojoną podróżniczkę Polkę, której nie stać na Azerbejdżan, to se pojechała do zakopanego mieszkać w lesie. Moja matka kiedyś to czytała w skrócie Sranie w krzakach jedzenie główne i opierdalanie gał guralom w zamian za oscypki. ani to dobre, ani śware, a jak. Takie drogie. Parka sobie chyba gdzieś poszła. Mam nadzieję, że nie stwierdzili, żeby zaliczyć klopa w naszym wagonie, bo chyba rany nie będzie. Zrobili dwa wolne miejsca: są czas na matkę, też klasyk, ona i główniak dar pizdę wcześniej, ale na korytarzu, bo matka równa się głupia i nie zarezerwowała sobie biletu wcześniej z miejscem, tylko stoi wraz z potomkiem. No czego się spodziewać od osoby, która pozwoliła na to, żeby ktoś jej się spuścił w pizdę? Spierd wpierdalają się do przedziału i pytają, czy wolne. Ja się nie odzywam, bo po chuj nie chcę siedzą. Student gra, komarzyca ma akurat przerwę w interwałach i by najchętniej odpowiedziała, no ale jest głucha, więc nawet nie zrozumiała i tylko cieszy mordę. Po chwili stara pizda wypaliła, że w sumie to nie, bo tu para siedzi, tylko akurat gdzieś wyszli, najpewniej pozwiedzać. XD, no i wytłumacz madce. no ale no Brian zmęczony i marudny, zawsze mnie śmieszy jak ktoś mówi Oy... Jak marudny, a kurwa, marudny, jak mu dajesz wszystko, czego chce i na co ci stać z polskich programów socjalnych, że się teraz nie dziw, że pizdy że jak mu nie pasuje. Usiądziemy, na chwilę, my i tak za sześć godzin wysiadamy, to nawet nie zauważą, jak chwilę postoją. A w ogóle to wie pani co, Brian ostatnio wysrał się pierwszy raz samemu do wiadra. No kurwa, jakby ktoś chciał tego słuchać. Stara próchwa chwilę prowadziła konwersację, ale stwierdziła, że jednak fanfiki o sraniu fury w podkarpackim lesie są ciekawsze, są już tylko kiwała głową przytakując jak nody i za zanurzyła się w świat pięknych wilczych penisów penetrujących bezkresne knieje. No to jak nie do niej, to matka musiała gadać z kimś innym. Z Brianem szczęśliwie. Chciałem sobie poczytać książkę, bo jebany rektor Pietruszko stwierdził, że się nudzimy, to powinien by było nauczyć się klaskać na matryce. A ten gówniak tylko eee, niewygodnie. Pić, jeść, spać. Mama, Jarosław Kret nadciąga. Zero skupienia. Typiara z lewa, tylko go głaszczę po głowie i siedzi w telefonie, bo gówniak już chyba nie odpowiada jej poziomem intelektualnym, bo zbyt mądre rzeczy jak na nią pierdoli. Stwierdziłem, że zemsta za wkurwianiem mnie się należy. Jako iż nie jestem zwolennikiem jedzenia w komunikacji, bo po pierwsze jebie, po drugie śmierdzi, a po trzecie ktoś też może być głodny i mu będzie przykro, no to unikam. Picia też, bo nie chcę potem latać do łazienki jak kot z pęcherzem, do wspaniałych przybytków przeznaczonych do opróżniania pęcherza, do których też łapie się punkt pierwszy z zasady jedzeniu, ale jednak gówniak zasłużył nawet jeśli będę musiał później za dwa złote na centralnym wdychać opary panującego moczu. Wyciągnąłem frugo czarne. Napój bogów, nie jakieś zielone gówno. I pije, Sącze oblizuje się. Gówniak patrzy, komarzyca patrzy. Reszta zlewa. Komarzyca patrzy się jak na debila, ale i tak mi tego nie powie. Za to gówniak nienawiść. Czysta nienawiść w oczach i wydar się niczym jakiś hemofiliotos w niebogłosy. Ja to chcę! Matka się oderwała od telefonu i łypie to na mnie, to na niego. Student na kurwia i Zda nie wie o co chodzi. Komarzyca wróciła do Brygdens jak Star Trek po czterech latach. Dodatkowo wydaje dźwięki jakby strała, bo nie jest chyba świadoma, że inni ją słyszą, więc radośnie prycha, parska i wydaje inne dziwne pocieszne Zapier Zapierdolę się tutaj. Gówniak do matki Dej mnie to! Wrzeszczy ona wyciąga 20 groszy i mówi do mnie, że odkupi zaczęte frugo. Kurwa co? Po pierwsze, gdzie ja dostanę w pociągu między chroboszycami a Pcimiem dolnym frugo? Po drugie, mam ponad trzy czwarte butelki, to jest warte więcej niż jej miesięczna zapomoga od władz gminy Halinów, a przynajmniej złotówkę. Pizda się patrzy na mnie i mówi: no daj pan to dziecku, niech mu pan odpuści. No kurwa, całe życie ustępuje staruchom i innym pizdo kleszczą w ramie zasady: starszym się ustępuje, a to chuj, kto jest starszy. Chyba to, że chyba, że to jakiś niesamowity przypadek Johna Filemona, a on ma tak naprawdę osiemdziesiąt lat. Stwierdziłem, że chuj. Zaraz wysiadam, już wschodni. To niech ma. Inni pasażerowie już patrzyli na mnie jak na lola. Myślałem nawet, że komarzyca zaraz przemówi ludzkim głosem jak w Wigilię. Powiedziałem, że wezmę jeszcze jednego łyka i mu dam, żeby się nie zesrał w przedziale. Oblizałem cały ustnik. Wziąłem jeden. Najpotężniejszy łyk także zostały typowe zlewki. Za dużo, żeby wyrzucić, za mało żeby wypić. I oblizałem jeszcze raz cały ustnik. Główniakowi gula skoczyła do gardła na ten widok, ale i tak się ucieszył, że dostanie kolektywne piciu. Chuj, że niewiele. Wziął i zaczął to pić. Ubrudził mordę w mojej ślinie jej przechylił z nadzieją na zaspokojenie pragnienia niczym dziecko z Sudanu, którego starzy zbudowali wioskę 20 km od studni, dzięki czemu zapierdalał z dziurawym baniakiem przez pustynię tylko po to, aby teraz mieć możliwość zostać przyszłym mistrzem na 100 metrów dzięki wkurwionej matce. Gówniak uspokoił się i kontynuował wylizywanie resztek napoju bogów z zakamarków ustnika i nakrętki. Ja zacząłem pakować manele i kierować się do wyjścia, bo to już moja stacja. Tylko matka, która podejrzliwie się na mnie patrzyła przez ostatnie dwie minuty na odchodne zapytała, czy przypadkiem mam opryszczkę. Odpowiedziałem, że przypadkiem mam i spierdoliłem drzwiami. Już z poziomu peronu zobaczyłem to, co będę pamiętał do końca życia. Matkę ocierającą Brianowi pyski i wyrywającą mu butelkę od frugo towarzyszącemu temu łkaniu. Paralityczną komarzycę tańczącą w rytm techno na swoim siedzeniu i wykrzywiającą mordę w dziwnych grymasach. Starą pizdę zanurzoną w fantazjach na temat nieodżałowanych kudłatych przyjaciół. Oraz studenta dławiącego się ze śmiechu kanapką z podsuszaną krakowską. Nie wiem co, czy rozśmieszonego całą sytuacją, czy może jakąś zabawną anegdotką zawartą w książce profesora Borowika i Łuby, zaleconej nam studentom informatyki przez samego rektora Pietruszko.